Z każdym dniem myślę, że to będzie wyglądało coraz lepiej. Trener ma swoją wizję tego, co ma się dziać w reprezentacji.
Na początku zawsze to jest najtrudniejszy moment, żeby to wszystko zaczęło wyglądać od początku super, jakby się chciało. Wiadomo, że nieraz potrzeba czasu, ale wydaje mi się, że trener ma swoją wizję, wie, czego chce przede wszystkim i będzie robił wszystko, abyśmy grali na wysokim poziomie.
Ja myślę, że w tej reprezentacji na każdym spoczywa odpowiedzialność i tej odpowiedzialności powinniśmy wszyscy się nauczyć.
Odpowiedzialność musi spoczywać nie na jednym czy dwóch zawodnikach, tylko najlepiej na całej drużynie.
Ja jeszcze z trenerem nie miałem żadnej rozmowy. Na razie to cały czas trenujemy.
Mamy wszystko, czego oczekujemy. Mamy ciszę, spokój, warunki do pracy, więc wiemy, że to będzie na pewno taki mecz, mimo że towarzyski, ale myślę, że to będzie taka walka o każdy metr boiska i myślę, że jak i nasi zawodnicy, tak i Słowacy, którzy tutaj przyjadą, będą chcieli pokazać się też, co by nie mówić, przed swoim nowym trenerem.